Yo, yo, Tengoku no tabi, bo jak wasabi, Tatakai Adam Samuraj. Jak Najrabi, tak niech ci to idzie. Dla Adama błogosławiony ojcze i dziadku, hymny chwalebne w spadku. Polska, Wielka Brytania, Izrael, żeglujesz, podróżujesz na fale, na chwale, chwalę Boga za ciebie, chwalę cały czas, bo działasz wspaniale, you have a great wallet. Malet króluje na wzgórzu, rodzinnie będąc ojcem. Yo, króluje na wzgórzu, rodzinnie cały czas Adam, niewinnie będziesz ojcem potrzebującym. Pilnie dajesz początek, Adam, ten wątek jak w filmie, lek, dar, życia płynie, dziękuję twym rodzicom usilnie i tym wkoło. Kochaj, żyj, czyń co wszystko potrafisz, jak święty Augustyn śpiewał wesoło. God bless the king of the hill. Bóg zapłać za 1000 chwil, jak podbijasz wojaże mil. Maryja z tobą będzie, chill, amigo, bracio, shalom, shalom. Rap, modlitwa Adamie tobie. Omo wa anata wa migomi o takeru, sonderu. Trzymaj.